Dzień dobry. Witam w klinice rehabilitacji Martik. Jeżeli szukasz miejsca i specjalistów, którzy pomogą zwalczyć Ci dolegliwości bólowe, pomogą szybko wyjść z kontuzji i urazów, zwiększyć wydolność organizmu lub po prostu wspierać rozwój swojego dziecka, zapraszam do nas. Dlaczego warto wybrać naszą klinikę? Dysponujemy zespołem doświadczonych specjalistów, którzy korzystają z najnowszej wiedzy medycznej. Nasze gabinety wyposażone są w nowoczesny sprzęt rehabilitacyjny. Od początku powstaliśmy po to, żeby pomagać całej rodzinie, rodzicom i dzieciom. Zapraszam do naszych gabinetów.
Do gabinetu pierwszego zapraszamy rodziców, którzy chcieliby wspierać rozwój psychomotoryczny niemowlaka lub zaobserwowali nieprawidłowości w jego funkcjonowaniu. W przyjaznej atmosferze zdiagnozujemy ewentualne trudności oraz dysfunkcje i skutecznie je wyleczymy. Im mniejsze dziecko, tym plastyczność jego mózgu jest większa. Dlatego rehabilitację należy podjąć zaraz po stwierdzeniu problemu. Wtedy się on nie pogłębi, a efekty terapii szybko staną się widoczne. Dzięki temu Twoje dziecko będzie miało lepszy start w życie. Do gabinetu drugiego zapraszamy osoby, które poszukują relaksu i chwili dla siebie. Kobiety pragnące wspomóc kształtowanie sylwetki poprzez masaż ujędrniający, czy też przyszłe mamy oraz panie posiadające już dzieci. Okres ciąży i połogu to czas dla nich wyjątkowy, dlatego specjalnie dla Ciebie stworzyliśmy pełen wachlarz usług. Indywidualne ćwiczenia ruchowe, specjalistyczny masaż oraz zajęcia grupowe. Pomożemy Ci na nich przygotować ciało i umysł do porodu oraz wrócić do formy już po nim. Jeśli wystąpią dolegliwości bólowe, wspólnie z nami je pokonasz. Do gabinetu trzeciego zapraszamy osoby dorosłe. Oferujemy tam profesjonalną i specjalistyczną pomoc opartą o najnowszą wiedzę medyczną w zakresie zwalczania bólu, niewydolności oraz dysfunkcji narządów ruchu. Prowadzimy stymulację manualną, uzupełniając ją m.in. terapią tkanek miękkich, osteopatią oraz tradycyjną kinezyterapią. Wiemy, że ból zmniejsza komfort życia, dlatego pomożemy Ci to zmienić. A jeśli uprawiasz sport i chcesz uzyskiwać lepsze wyniki, w klinice Martik doradzimy, jak planować mikrocykle treningowe, byś ćwiczył bardziej efektywnie i nie szkodził swojemu zdrowiu. Poprzez innowacyjne techniki rehabilitacji i masażu sportowego dowiesz się od naszych specjalistów, jak korygować błędne wzorce ruchowe.
W gabinecie czwartym prowadzimy rehabilitację wad postawy i terapię integracji sensorycznej. Jeśli Twoje dziecko krzywo stawia stopy, jego kolana się stykają lub są znacznie od siebie oddalone, ma wypięty brzuszek, garbi się lub ma nierówno ustawione barki, zapraszamy na konsultację. Ewentualne wady postawy zdiagnozujemy i pokażemy, jak z nimi postępować. Jeśli widzisz, że Twoje dziecko jest w ciągłym ruchu, krótko skupia uwagę na jednej czynności, ma słabą równowagę, trudności ze zrozumieniem poleceń lub preferuje pewne ubrania i nie lubi myć głowy, może mu pomóc terapia integracji sensorycznej. W jej trakcie, poprzez właściwe dawkowanie odpowiednich bodźców sensorycznych, podświadomie uczymy dzieci, jak skutecznie uporządkować dopływające do mózgu informacje i reagować na sytuacje, których doświadczają. Klinika Martik. Pozwól nam sobie pomóc.